Dzień dobry, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka. Druga konferencja prasowa tuż przed galą High League Trójeczka i jest ze mną kto? Adam Soldaev, witam cię serdecznie.
Witam, najlepszy trener na mieście.
No najlepszy,
<laughs> Jak ty najlepsza dziennikarka, to ja też muszę być czymś najlepszy.
najlepszy trener, najlepszy zawodnik, ale do tego, do tego dojdziemy.
No nie będzie. Nie wiem.
Trenujesz Lexi, trenujesz też Alberto.
Mhm.
Mm, powiedz mi, bo niedługo Lexi na razie nie ma walki, ale widzę, bo chodzi też tam, gdzie ja trenować, a, i widzę, że o Lexi porozmawiamy za chwileczkę.
Tak, no spotkamy się.
Powiedz mi, jak Alberto przygotowania?
Alberto przygotowanie idealnie, mocno trenował, mocno ciężko harował. Mm, końcówka już, ile została, szybkość zostaje i, i robienie wagi. A tak wszystko idealnie. Zobaczymy, jak w walce będzie. Myślę, że pójdzie bardzo dobrze z racji tego, jak on jest przygotowany i jak mu sparingi szły. Myślę, że będzie na spokojnie, na spokojnie wygrana.
Ma trochę obawy, bo to będzie jego pierwsza walka. Podpytuje cię, jak to jest w oktagonie, jak ma się zachować, jak panować nad emocjami?
Tak, to na pewno, to na pewno wpłynie na to, że na jego stres i tak dalej. Możliwe nawet, że może, może to wpłynąć też na przebieg walki, jak on sobie będzie tam e, toczył tą walkę, ale tu jest taki plus z Albertem, że on ma styczność już z publicznością. To nie jest osoba, która, wiesz, przychodzi i, i pierwszy raz będzie miała styczność tak dużą publicznością. To jest, to jest raper, który, który już nieraz, nieraz miał koncerty i tak dalej. No ale walka to, to, to coś innego. Na sparingach radzi sobie dobrze. Zobaczymy, jak to przełoży, jak to się przełoży na, na, na walkę. Mam nadzieję, że no dobrze, dobrze. Ale myślę, że słuchaj, no, Marcin też, też wychodzi do, do faworyta, to też jakaś presja dla niego jest, więc, więc zobaczymy, zobaczymy.
Mhm.
Ogólnie ciekawa walka, bo Marcin doświadczony, Albert debiut. Yy. Ja liczę, no ja uważam, że Albert wygra, jak jakbym tak nie uważał, to mnie ta musi wygrać, no czy musi, to wiesz, to już od niego jest zależne, A, ale, ale wierzymy w niego jako e, skład trenerski.
Musi wygrać. <laughs> Musi to na Rusi. Mhm. E, przygotowując zawodników do walki, oglądasz walki innych przeciwników wszystkie? Czy na przykład co którąś tam walkę, tylko te najlepsze lub te najsłabsze?
Nie, oglądamy, od, zaczynamy od, od ostatniej walki, bo zazwyczaj ostatnia walka pokazuje, na ile on się rozwinął, e, porównując do pierwszych. No i na pewno, na pewno trzeba przyznać, że jeśli Marcin trenował po walce, to on, on, on bardzo długo trenuje, porównaniu do Alberta, bo Albert ile trenuje? On chyba nie miał ze styczności z walkami, sportowymi walkami, e, zanim nie trafił do nas, więc na pewno Albert mniej od niego trenuje, ale, ale to, co on pokazuje na sparingach, Jak on sobie dobrze radzi na sparingach, słucha, robi to, co robimy na tarczach. Myślę, że myślę, że dobrze to pójdzie.
Mhm. A co myślisz o potyczkach słownych twojego podopiecznego Alberta z Pawłem Tyburskim?
Nie wiem, nie interesuję się tym, szczerze mówiąc. Coś, coś tam widzę na tym słynnym TikToku, ale jakoś nie zagłębiam się. To, to już jest ich sprawa. Jeśli chcą to rozstrzygnąć w klatce, to my będziemy po prostu przygotować. To, to już jest ich, ich sprawa, wiesz. Ja jestem trenerem, ja nie będę pilnował ich, co on będzie gadał, z kim on ma problemy. Mnie interesuje tylko to, z kim on walczy, kiedy walczy, w jakiej wadze walczy. To są trzy rzeczy, które mnie interesują.
A nie uważasz, że Paweł Tyburski byłby za mocnym przeciwnikiem dla Alberta?
Za mocnym? Za mocnym nikt nie będzie. To, to, to walka, walka to jest walka. M M A. Jeśli ktoś długo siedzi w M M A, to, to czy on będzie za mocny, czy za słaby, to się okaże dopiero w walce. Na przykład walka Pudziana. Wszyscy mówili, mówili, o Materla, kurde, rozjedzie go Pudzian, nie ma szans. Ja byłem jednym z tych, którzy mówili, że Pudzian naprawdę znokautuje Materlę. No i właśnie widzieliśmy, a, a, a Materla jest bardzo dobrym zawodnikiem w porównaniu do Pudziana technicznie yy, i, i doświadczenie ma o wiele większe w sportach walki. No ale i tak, wiesz, chodzi mi o to, że to jest M M A.
Spodziewałeś się tak spektakularnego nokautu ze strony Mariusza?
Tak, tak, ja mówiłem, ja tak, ja mówiłem, jeśli Materla e, może coś zrobić, to tylko e, jak złapie go za jedną nogę, tak przynajmniej uważałem, że złapie za jedną nogę, tego wtedy będzie mógł robić, ale jeśli będzie na rękach coś z nim próbował robić, to będzie ciężki knockout, bo Mariusz to jest To jest mistrz świata w strongmanach, naj, najsilniejszy człowiek świata, to on musi mieć uderzenie.
Wiedziałeś, że będzie aż tak?
On musi mieć uderzenie i on to pokazywał nieraz. Czy z Bombardier, czy tam Gracie, nie, nie, nie pamiętam, ale no pokazywał to nieraz. No i a to, a Materla to jest z wagi osiem cztery, idzie do ciężkiej, to i też inaczej jest zawsze. No.
Mhm, też inaczej jest przysposobić ciało jednak do, do umiejętności. Tak?
Przyspo-, co?
Przysposobić ciało, czyli e, nawyki. Masz to tak naprawdę, czy w sport...
Do ciała?
Tak.
Jakiego ciała? W sensie, do, w sensie o wagi chodzi.
E, wagę, tak. Chodzi mi o wagę.
A, wagę. On widzę, ty, ty, ty już co, to powoli coś tam łapiesz, widzisz, no, trenuję W C A i już zaczyna ogarniać, wiesz o co chodzi.
A łapię, widzisz?
No tak, tak, to jest...
A podglądasz mnie, jak trenuję?
Czy podglądam, o co, no widzę cię, ale tak, żebym się skupić, wiesz, czy tre-, co trenujesz, jak trenujesz, to nie.
Dobra, rozumiem, nie możesz się skupić, jak... <laughs> To nieważne.
Nie, no bez przesady, ja po prostu prowadzę swój trening, wtedy to ja się zajmuję swoim podopiecznym.
Bo mnie właśnie często, bardzo często zastanawia to, czy na przykład jak trenuję, bo trenujesz Lexi, czy podglądasz, jak ja trenuję, no bo wiesz, może kiedyś coś się zdarzy, jakaś propozycja padnie i czy podglądasz?
No nie wiem, czy będziesz chciał walczyć z Lexi, słuchaj, Lexi, kurde, ty widzisz wszystko na treningach, więc Z lekcji lepiej uważać na razie.
Nie. Nie, widzę, widzę jej postęp, jaki zrobiła. Widzę, widzę. Nie, no way. Nie.
Hmm.
Do, do wróćmy do pytania tego właśnie odnośnie przysposobienia tej wagi do umiejętności. Jak to wygląda?
To na pewno, na pewno to jest inaczej. Jak ja na przykład walcząc sześć sześć całe życie, e, całe życie, większość e, <laughs> swojej kariery zawodowej, jakbym teraz musiał walczyć siedem zero czy siedem siedem, jak na przykład Materla dwa, dwa kategorie wyżej iść, to zawsze inaczej jest. Mój przeciwnik będzie miał mocniejsze uderzenie, e, ja może będę szybszy od niego, na pewno będę szybszy od niego, ale on będzie miał więcej siły, on już wie, jak uderzać w tej wadze, a ja, ja nie znam siły tej wagi i tak dalej, więc to jest na pewno, na pewno to jest jakiś e, podział między tymi kategoriami. I jakby nie było tego podziału, to by nie było tych kategorii. Ludzie by walczyli jak, jak na, na frika, nie, że malutki walczy z dużym. To wtedy nie ma problemu, bo fricy to to, wiesz, to nie są zawodowcy, może stać, mo, mo, mogą stać się zawodowcami, ale na razie nie są zawodowcami i, i to te, wtedy oni, oni nie umieją tego wykorzystać swoje, swoje te umiejętności, a tu są zawodowcy, którzy umieją wykorzystać swoją wagę, swoje umiejętności, swój zasięg, swoje atuty wszystkie, więc to już jest, to już jest inna liga.
Zapewne Mariusz Pudzianowski dziwnie się czuł, wchodząc w świat zawodowców. Po walce jego ostatniej widzieliśmy, jak łzy się mu w oczach zakręciły i mówił dosadnie, że pokazał wszystkim, którzy w niego wątpili, a środowisko M M A jednak nie przyjęło go przychylnie. Co o tym sądzisz? Dlaczego tak było? Dlaczego środowisko nie przyjęło Mariusza e, pozytywnie?
A gdzie, gdzie to było, że nie przyjęli?
Mariusz mówił, że chciał pokazać wszystkim, którzy w niego nie wierzyli i nie, nie było
Ale to nie, to, to, to raczej chodzi o to, że sym, sympatię do Materli, bo Materla to jest legenda. Jemu nie ma, nie można nic, nic zarzucić, że, że w tym sporcie on zrobił wszystko, co mógł zrobić. On rozwinął ten sport na jakiś poziom. On, Mamed, Pudzian, to są ludzie, którzy rozwinęli ten sport w Polsce. I po prostu to było sympatii do Materli. Większość po prostu nawet nie myśląc, ten, kibicowali Materli, bo to sympatia do niego. Naprawdę ludzie, fani go kochają. Mi się wydaje, że to nie było po prostu otrącenie Pudziana, po prostu sympatia była po prostu po stronie Materli.
kumpla.
Tak, tak, po prostu tak.
E, uważasz, że dojdzie do walki Mariusza Pudzianowskiego z Mamedem?
Nie chciałbym tej walki, nie chciałbym. Aczkolwiek e, widzę wszystkie szanse, żeby Mamed to wygrał, ale nie chciałbym tej walki. Na pewno fani tego chcą, ale ja nie chciałbym.
Dlaczego?
Bo, bo szczerze, te, moi trenerzy tego nie chcą, ja też tego nie chcę.
Szczerze. Mhm.
Z całym sercem jestem za Mamedem, wierzę, że on spokojnie to wygra, ma wie, wielkie umiejętności i to nie jest człowiek, który z, z, z ciężkim będzie stał na rękach, prosto z nim będzie na wymianę się. To jest człowiek, który może e, rozsądnie podejść do tej walki i widzę u niego wszystkie atuty, żeby wygrać tę walkę, ale to jest Niepotrzebne. Mi się wydaje po prostu, czemu, czemu, po co? Niech Pudzian idzie swoją drogą, a Mamed swoją drogą. Według mnie. Ale jeśli on tak jak uważa, jeśli serce mu mówi, żeby walczyć, to proszę bardzo, będę mu kibicował z całego serca.
Mhm. Ja mam nadzieję, że do tej walki, do, że ta walka dojdzie do skutku i pewnie publiczność również, bo moim zdaniem e, wszyscy byśmy byli ciekawi, jak ta walka by...
Nie, tak, to na pewno to jest legenda versus legenda. Pierwszy, ten, kto stwo-, stworzył, rozwinął ten M M A, pie-, pierwsi dwoj-, dwoj-, dwojga ludzi, tak, którzy zaczęli ten sport, w ogóle dzięki nim stał się ten sport popularny w Polsce. To na pewno jest ciekawe, ale ja, ja mówię z całego serca, po prostu uważam, że ta walka nie jest potrzebna ani dla Mameda, ani dla Pudziana.
Mhm. E, to wracając teraz do gal freak fightowych, powiedz mi, co o nich sądzisz? Tak w skrócie.
Tak w skrócie. Popularyzują, popularyzują, tak? Dobrze mówię? M M A w Polsce, w skrócie.
Tak. Popularyzują.
Tak, no i tyle. Co, co o nim powiedzieć?
Mhm, czyli można powiedzieć, że e, gale freakowe spowodowały, że jest większe zainteresowanie M M A?
Na pewno, tylko ze, ze środowiska innego niż sport po prostu.
Mhm.
Dużo, dużo młodzieży zaczęło trenować M M A, widzimy to w W C A. Dużo młodzieży zaczęło się interesować M M A. Teraz dzięki freakom też dużo ludzi zaczęło wiedzieć, co to jest w ogóle K S W. Na przykład ja, ja jako zawodnik też stałem się bardziej rozpoznawalny tym dzięki, dzięki freakowym galom, dzięki Lexi i tak dalej, więc to jest tylko, tylko do popularyzowania M M A. Ja jestem jak najbardziej, zawsze byłem za to i nic nie miałem przeciwko temu. Tylko trzeba mieć jakieś zasady po prostu, a nie jak, a, a nie, że byle jak walczą bez, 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 bez zasad, bez, bez niczego, bez opieki medycznej, to, to ja nie popieram. A takie friki, freakowe gale jak High League jak najbardziej.
Mhm. E, zawodnik najlepszy w Polsce M M A to? Oprócz ciebie? Wybrnęłam.
A oprócz mnie to dużo jest lepszych zawodników niż ja. Ja dążę do, do, do celu, żeby być jak najlepszy, ale na razie daleko mi do niego, a najlepszym zawodnikiem w Polsce to jest jedyny, niepowtarzalny, the one and only Mamedkhalidov.
A kiedy zobaczymy twoją walkę?
Niedługo, niedługo. Nie mogę nic ujawniać, ale, ale, ale koniec, koniec lata.
Mm, ja już wszystko w oczach czytam.
Koniec lata, koniec lata, czekajcie.
Koniec lata, to ja, my już nie możemy się doczekać. E, dziękuję ślicznie za rozmowę i mam nadzieję, że będziemy rozmawiać częściej, a spotkamy się pewnie w W C A.
Na pewno, na pewno. Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.
Dziękujemy.